Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Ania. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki komplecik, który miałam przyjemność przygotować z okazji Chrztu Świętego. Na komplecik składa się karteczka oraz album. Z czego powstał, z jakiej kolekcji, jeśli kogoś interesuje, powstał z kolekcji Sweetheart od Lemoncraft. I jest to ten bloczek. Słuchajcie, no zostało mi z niego tyle. Wykorzystałam bloczek dwadzieścia na dwadzieścia i tyle mi z tego bloczka, słuchajcie, zostało, czyli kawałek okładki w zasadzie i może jeszcze jakieś drobne ścineczki. Bo już z tego kolejnego zakupiłam sobie dwa, też wykorzystałam chyba ze dwie strony, ze dwie karty, tak mi się wydaje. Przepiękna kolekcja, idealnie uważam, nadaje się do właśnie takich projektów z okazji Chrztu Świętego, ale też komunijnych, ślubnych. Przepiękna, delikatna kolekcja. I tutaj jest z tego bloczka Sweetheart Celebration. To są elementy do wycięcia. I tutaj z tego bloczka skorzystałam i wycięłam tą przesłodką i przeuroczą grafikę dziewczynki właśnie do tej karteczki. Ja nie przepadam za bardzo za, za grafikami. Rzadko ich używam, ale czasem, czasem, czasem tak się właśnie zdarza. I tym razem skorzystałam i użyłam tutaj właśnie tej grafiki. I może od razu przejdę do prezentacji. Widzicie, jest tutaj panel podbity, papier z kolekcji, podbity srebrnym papierem lustrzanym. I to jest papier, to są te papiery, które mi się bardzo podobają i pochodzą właśnie z tego bloczka. I to jest, o tutaj widzicie, mam kawałek, ta tylna strona, gdzie są właśnie te piękne takie koroneczki. Także tutaj właśnie wykorzystałam ten papier. Tutaj mam taką serwetkę z wykrojnika, takiego owalnego. Nie wiem, czy filmik, w którym pokazywałam zakupowy, już jest, czy dopiero będzie. <clears throat> W każdym razie przepiękna serwetka, taka owalna, idealnie mi tutaj pasowała. Oczywiście kwiatuszki bawełniane, ręcznie wykonane przeze mnie. No i tutaj mamy listeczki i elementy z wykrojników. I tutaj jeszcze właśnie z kolekcji grafiki to są takie kwiaty. W zasadzie grafika takich kwiatuszków w takiej babeczce, powiedzmy.
No i napis w dniu Chrztu Świętego. W środku są życzenia gotowe do podpisania. Także tak, słuchajcie, prezentuje się karteczka. Oczywiście tutaj drobniutkie elemenciki w postaci takich półperełek, dżecików malutkich, żeby delikatnie się coś zabłyszczało, zamieniło. No a w centrum, tak jak wspomniałam, grafika tej pięknej małej damy. I teraz, moi drodzy, album. Album z zewnątrz prezentuje się w ten sposób. Jest oprawiony w płótno introligatorskie i dodatkowo jeszcze oklejony tutaj ma tył, grzbiet i front papierem z kolekcji podbitym taką rameczką ze srebrnego papieru lustrzanego, gdyż chciałam, aby ten album był elegancki. Jak widzicie, nic tutaj więcej nie ma, oprócz napisu pamiątka Chrztu Świętego i napis wykonałam sobie przy pomocy oczywiście plotera. Nic tutaj nie ma specjalnie, jest właśnie taka grafika tylko, gdyż taki album łatwiej się przechowuje, gdyż nam nic tutaj tak nie haczy, nie ma żadnych kwiatów. W związku z tym można go sobie wsunąć właśnie na przykład między książki na półkę. No i nic się tutaj nie zniszczy, bo ten napis, choć jest tutaj na delikatnej, bo milimetrowej pianeczce przyklejony, to jemu tak naprawdę nic nie będzie. Album, jak widzicie, jest wiązany na białą satynową wstążeczkę. No i otwieramy. Aha, co jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że album, założenie takie było, aby album był na dziesięć głównych zdjęć formatu dziesięć na piętnaście, a dodatkowo jeszcze w każdej karcie jest kieszeń i znajduje się mata, gdzie można wkleić dodatkowe zdjęcia. No i otwieramy, mamy okładkę. Na okładce mamy kieszonkę. Użyłam tutaj mojego ulubionego dziurkacza koronkowego i tutaj jest metryczka przygotowana, taka chrzcielna do wypełnienia przez rodziców. Jak widzicie, użyłam tutaj kalki. Kalki użyłam po to, aby dekoracje, które są na każdej stronie, przy składaniu, przy albumu, przy przekładaniu kart, no nie zahaczały się, bo delikatnie są warstwowo klejone. Nie odstają jakoś bardzo, ale chciałam zrobić takie zabezpieczenie i kalkę, jak widzicie, dodatkowo wykonałam sobie tutaj takie białe chlapania. Uważam, że całkiem fajnie to wygląda. Także pomiędzy każdą kartą znajduje się na jednej stronie kalka.
I mamy pierwszą stronę. Wszystkie te strony są wykonane praktycznie tak samo. Na każdej znajduje się dekoracja. Tutaj jest taka największa z napisem ten wyjątkowy dzień. Mamy rameczkę. Każda rameczka ma tutaj folijkę i są to rameczki na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Nie wiem, bo sobie chyba nie przygotowałam tutaj karty dziesięć na piętnaście, ale mam zdjęcie tyłem, tutaj odwrócę. O, i tutaj wchodzą zdjęcia dziesięć na piętnaście. I mamy tutaj e, taką troszeczkę większą dekorację, e, bo jest e, świeca i jest jeszcze szatka. Napis ten wyjątkowy dzień. I tak jak mówiłam, w każdej e, karcie znajduje się kieszeń i w każdej kieszeni jest jeszcze mata właśnie na takie zdjęcie dziesięć na piętnaście. Można z jednej strony i z drugiej wkleić, więc docelowo może tu być więcej zdjęć. Ale tak jak mówię, miało być na dziesięć głównych zdjęć z uroczystości. Widzicie te końcówki tutaj docięłam wykrojnikiem, przez to elegancko to też wygląda i wzmocniłam jeszcze właśnie skrawkami, które mi zostawały z papieru z kolekcji, żeby go jakby też maksymalnie wykorzystać. I tutaj są takie dwa materiałowe kwiatuszki z półperełkami. Tutaj możecie zobaczyć, że kompozycja wykonana jest z elementów wyciętych z kolekcji, z kwiatowych grafik. No i mamy tutaj listeczki z wykrojników i takie elementy z wykrojników, nie wiem czy widać, ale tutaj na tych kwiatuszkach są takie malusieńkie perełeczki przyklejone. Tutaj również na wszystkich tych właśnie kwiatuszkach poprzyklejałam takie maleńkie półperełeczki. I dodatkowo jeszcze są półperełki takie srebrne. Tutaj też mamy pod spodem wykrojnik takiej siatki. Też w papierze z kolekcji wykrawałam, żeby wszystko było takie, wiecie, spójne i eleganckie. No i tak jak wspomniałam, na każdej stronie znajduje się rameczka z folijką i kompozycja, czyli grafiki kwiatów z kolekcji, Wzbogacone dodatkowo wykrojnikami. A właściwie nie wykrojnikami, tylko skrawkami, czyli elementami z wykrojników plus pół perełeczki. I znowu mamy, zobaczcie, kaleczkę. I kolejna strona, tym razem kompozycja tutaj jest wzdłuż ułożona, ale tak, żeby bez problemu zdjęcie można było wsadzić. No i tak, słuchajcie, wszystkie strony wyglądają podobnie. Te kompozycje są w różnych miejscach. Tutaj widzicie na rogach z jednej i z drugiej strony. Tą kaleczkę, tu jeszcze jakaś skraweczka mi się, mm, muszę ją wyciągnąć, bo tam weszła mi pod spód. I tutaj widzicie z jednej i z drugiej strony mamy podobnie ułożone kompozycje. To będę musiała sobie zaraz wyciągnąć. I tutaj mamy znowu wzdłuż, tutaj po przeciwnej stronie i znowu kaleczka. I tak się prezentuje cały albumik. Miał być właśnie wykonany w formie takich stron, gdzie delikatnie będzie rameczka przyozdobiona kwiatami. I na końcu mamy na okładce kieszeń i w kieszeni jeszcze mamy maty. Maty, które są na zdjęcia dziesięć na piętnaście, gdyby jeszcze była potrzeba takowych użyć. Jak widzicie, tutaj te rameczki mają takie przeszycia wszystkie i te przeszycia robiłam sama, żeby no tak jeszcze ciekawiej tutaj to ta rameczka wyglądała. No i słuchajcie, tak by się prezentował albumik wraz z karteczką z okazji Chrztu Świętego. Mam nadzieję, że taki komplecik się Wam podoba. Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, do komentowania, do wciśnięcia dzwoneczka. No i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Pa, pa!